Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy. Tym razem na tapecie mamy samochód ikonę Mercedesa W123, czyli najbardziej przereklamowane auto w historii. Pomyślałem sobie, że no, samochód legenda musi być wspaniały, skoro wszyscy tak mówią, to wezmę ze dwa egzemplarze do recenzji, żebyśmy mogli się razem pozachwycać. Czyli ultrataksówkarski, głośny i dramatycznie powolny egzemplarz z dieslem 2.4 oraz niemal topowe 280e, czyli benzynowy sześciocylindrowiec z dobrym wyposażeniem, którego już w lutym mogę nazwać moim największym rozczarowaniem w tym roku. Zgadnijcie, co się stało. Wyszło, że Mercedes W123 nie tylko nie jest świetny, ale jest po prostu marny. Cienki jak barszcz. I przede wszystkim wcale nie jest taki niezawodny. To wszystko, co słyszeliście o jego niezniszczalności, to są durne mity. A dlaczego tak jest? Dowiecie się z tego filmu. To jest wóz, na którym wszyscy się rozpływają, że to najbardziej niezawodne auto, jakie powstało. Że taki wygodny, że taki świetny. Gdziekolwiek ktokolwiek pisze albo nagrywa o W123, to w samych superlatywach. Do tego stopnia, że popularna beczka stała się niemal świętością. Właśnie, świętością. Myślicie, że wszyscy się nad nią rozpływają, bo jest taka świetna? Gówno prawda. Po prostu powiedzenie czegokolwiek negatywnego o tym aucie powoduje masową gównoburzę ze strony fanatyków modelu. Zresztą to właśnie w środowisku mercedesiarzy powstało zjawisko WIN-Polizei. To jest taka patola, że jak ktokolwiek, gdziekolwiek wrzuci Mercedesa, w którym cokolwiek nie zgadza się z numerem WIN, to zaraz zaczynają wyzywać jego auto od szrotów bez wartości i wypisywać, że nie godzi się tak robić ze świętym Mercedesem. Aż zastanawiasz się, czy właśnie nie trafiłeś do zoo i nie oglądasz orangutanów rzucających łajnem. A zmień coś w aucie i przyjedź na zlot, to będzie to wyglądać mniej więcej tak.
Guten Morgen, Wien Polizei w mieście Ausfahrt. Kontrola oryginalności samochodu. Proszę otworzyć maskę. Bardzo nieładnie pod maską. Dieser Ziehband! Dieser Ziehband ist nicht original. Co to jest za manetka? To jest nieoryginalny, nicht original. Co to za lakier? Odcień się różni. Tak być nie może. Nicht gut, schlecht. To auto jest bardzo nieoryginalne. To będzie mandat. Viele Geld. 100 Euro mandat. Obrzydliwy szrot.
Tak czy siak, Mercedes W123, a obok niego W124 to w Polsce rodzaj kultu, niemalże religii. Ale ja jestem od tego, by się narażać i mówić wam prawdę prosto w oczy. Beczka to jest kurwa najbardziej przehajpowane gówno, z jakim się spotkałem. Jeśli uwierzyliście w bzdurę o jej zajebistości, to zaraz wam od A do Z wytłumaczę, dlaczego to auto jest co najwyżej średnie.
Zacznijmy od tradycyjnego wprowadzenia dla tych, którzy nigdy nie interesowali się tematem i nie wiedzą, co to jest beczka, czyli przeżyli ostatnie 40 lat gdzieś pod kamieniem. To protoplasta klasy E, produkowany od 75 do 86 roku. Generalnie od samego początku Mercedes w przypadku tego auta postępował według prostej zasady. Sprzedać po raz kolejny to samo, jadąc na marce i sprytnym marketingu, którego efekty zresztą widzimy do dziś. Po pierwsze, zrobili nowe nadwozie, ale mechanika została w większości taka sama jak w poprzednim modelu. A po co się wysilać? Przecież jeśli na gówno nakleisz znaczek Mercedesa i wycenisz na 500 zł, to i tak się sprzeda. Świetnym przykładem tego jest kanister ze znaczkiem Mercedesa. O taki. Wyceniają go w internetach na kurwa 500 zł i więcej. Bo da się go wsadzić we wnękę koła zapasowego. Tak czy siak, na nowe silniki na przykład łaskawie wysilili się dopiero po kilku latach produkcji. Konkretniej na nieudane benzynowe M102 oraz jedyną godną uwagi konstrukcję, czyli dołożenie turbo do żałośnie słabych diesli. Zapytacie, jakim cudem zmiana opakowania wystarczyła, by jeszcze raz sprzedać to samo i to w ogromnej liczbie? Dzięki prostemu trikowi marketingowemu, który do dziś wiele opisuje jako powolne rozkręcanie produkcji, żeby upewnić się, że jakość aut będzie doskonała. Że niby na początku wytwarzali bardzo mało beczek, bo jeszcze wypracowywali idealną jakość. Przepraszam bardzo, ale nad czego kurwa jakością oni pracowali? Silników i układów napędowych, które przenieśli z poprzedniego modelu i tłukli od lat? Czy może nad zabezpieczeniem antykorozyjnym nadwozi, które rdzewieją jak polonezy? Przecież to jest wierutna bzdura. Jestem niemal pewien, że tak naprawdę było inaczej. Mercedes zobaczył, że Mercedesy W114 i W115 sprzedawały się zajebiście, ale klienci chcieli czegoś nowego. Świeżej wyglądającego modelu. Stuttgart postanowił jeszcze podgrzać hype, rozpoczynając sprzedaż auta, ale oferując bardzo małe egzemplarzy. W efekcie powstawały bardzo długie kolejki, a klienci czekali czasem i rok na zamówione auto. Przez to wokół beczki wytworzyła się aura towaru trudno dostępnego, luksusowego, tylko dla wybranych. Cyk, media podchwyciły i ci, co już kupili, czuli się królami życia, a kolejni dołączali do kolejek, żeby mieć ten cud, na który inni tyle czekają. Pojawili się nawet handlarze sprzedający lekko używane beczki drożej od nowych. W końcu jeśli tylu ludzi czeka tak długo na auto, to musi być rewelacyjne, prawda? Gówno prawda. Czysta marketingowa manipulacja. Tak czy siak, po świetnym początku Mercedes nie musiał się już wcale starać. Przez wszystkie długie lata produkcji wprowadził tylko 3 kosmetyczne, praktycznie niezauważalne liftingi. Marketingowy hype był wystarczający. Strasznie śmiesznie na tym tle wygląda jeden z mitów popularyzowanych przez polskich Januszy, według którego Mercedes prawie splajtował przez beczkę, bo była za dobra.
To samo czasami zresztą gadają W124. Ależ to jest kurwa bzdura. Tak mi rasy, Mercedes to instytucja charytatywna i na pewno sprzedawał beczki poniżej kosztów. A święty Mikołaj istnieje i wasz baleron nie jest zgnity. A, i beczka była oferowana w czterech nadwoziach. Sedan, kombi i dwudrzwiowy sedan, omylnie nazywany coupé. Czwarty to sedan w longu, taki typowo taryfiarski, co mógł zabrać 7 albo 8 osób. Dobra, starczy gadania o historii beczki, bo jest nudno jak flaki z olejem. Przejdźmy do tego, co widać na początku, czyli stylistyki. W 75 była w miarę na czasie, aczkolwiek już wtedy powoli odchodziło się od chromu w stronę czarnego plastiku i gumy. Mercedesa to w ogóle nie obchodziło, bo po pierwsze maszyna marketingowa już napompowała beczkę, a po drugie zdecydowana większość klienteli to byli taksówkarze oraz bogaci starcy. Tych pierwszych mało obchodził ładny i nowoczesny wygląd, ci drudzy nie lubią zmian. W efekcie w kolejnych liftingach zasadniczo nic się nie zmieniało i tak oto macie przed sobą beczki z ostatniej serii z okolic połowy lat 80. To już po prostu waliło stęchlizną. Weźmy na przykład Alfa Romeo tej samej klasy, czyli model 6. Już pierwsza seria wprowadzona mniej więcej wtedy, kiedy pierwszy lifting beczki wyglądała dużo bardziej na czasie, ze zmniejszoną rolą chromu na rzecz tworzyw sztucznych. A ostatni lifting z 83 sprawia, że beczka wydaje się być autem znalezionym na strychu u babci. Nie wspomnę już nawet o zestawieniu z nieco mniejszą Giuliettą w wariancie wprowadzonym po 81. Nie chce mi się dalej pastwić, bo przykłady aut o wiele nowocześniej wyglądających produkowanych w tych samych latach co beczka można mnożyć i mnożyć. Po prostu to auto z wyglądu jest tak bardzo dedykowane starym ludziom, że od samego patrzenia dostałem reumatyzmu. Mimo to trzeba oddać beczce, że była ładnie narysowana. Bruno Sacco znał się na robocie i to nie jego wina, że potem Mercedes miał wysrane i nie zamawiał choćby odświeżeń jego dzieła. Przy czym ładnie nie znaczy ciekawie. Jest nudna jak flaki z olejem. Na tym nadwoziu nie ma nic ciekawego, żadnych detali. Zasadniczo jedyne, na co warto zwrócić uwagę, to światła przednie. Znaczy, można by było zwrócić uwagę, gdyby to nie były auta z ostatniej serii. Bo wcześniej to topowe 280 miały takie światła, a tańsze modele inne. Dobra, kogo to kurwa obchodzi? A, no i to, że nadwozie W123 jest tu i tam zaokrąglone, a jednocześnie szerokie, sprawiło, że Polacy przezywają to auto beczka. Bo wiecie, na tle ultrakanciastego Fiata czy trapezowatego Poloneza wydawało im się to zaokrąglone. Ja tam uważam, że to określenie pasuje bardziej ze względu na osiągi Mercedesa W123, który nawet w topowej wersji toczy się leniwie jak beczka z tanim piwskiem po brudnej podłodze marnego browaru gdzieś na Ukrainie. Dobra, a spójrzmy już teraz na tę legendarną jakość, która oczywiście jest gówno prawdą.
Tak, może i drzwi ładnie się zamykają, ale w niebieskiej furze, która jest utrzymana w oryginale, ma niewielki przebieg i brak poważnych kolizji na koncie, szpary nadwozia są średnie. No zobaczcie, może nie z pas stopami, ale no do kurwy, gdzie tu niby wzór jakości? W latach 80. już dało się to zrobić lepiej. A prawdziwy popis tej legendarnej niezawodności i cudownej jakości beczek to blacha, z której je robiono. To, co dzieje się z podwoziem, to poezja. Ja to nazywam z góry liceum, od dołu złomeum. Czytałem kiedyś przedruk niemieckiego artykułu o właścicielu beczki, który jeździ nią na co dzień i co kilka lat musi przyjeżdżać na naprawy blacharskie, czytaj wymianę podciągów i usuwanie dziur w karoserii. Chuj tam tony zabezpieczenia, beczka i tak skoroduje, jak jakiś Polonez czy inny Fiat. Zresztą zobaczcie sami, te przetrwały, a na podwoziach widać kilogramy masy bitumicznej i proszę bardzo. Tylne nadkola w obu albo nie istnieją, albo były robione i korodują. Końcówki progów, jeśli nikt ich jeszcze nie naprawiał, to wyglądają tak jak w niebieskiej. A nawet jeśli ktoś je naprawiał, to i tak zaraz znowu korodują, głównie dzięki wspaniałemu pomysłowi Mercedesa w postaci tych zjebanych podciągów na lewarek, które głównie służą do zbierania wilgoci i generowania korozji. To jest, rozumiem, ten legendarny kunszt inżynierów tworzących W123. Żart na kółkach, dlatego te auta trzymają się głównie w ciepłych krajach i nigdzie indziej. Zerknijmy sobie teraz do wnętrz. Ponownie projekt niezły, ale jak na pierwszą połowę lat 80. mocno stetryczały. Taka meblościanka. Mimo wszystko powiem szczerze, że to akurat mi się podoba. Zwłaszcza wariant obecny w białym dieslu. Beżowa tapicerka, drewniane akcenty i czarna deska naprawdę robią robotę. A materiały są bardzo dobrej jakości i przyjemne w dotyku. Trochę jaśniejsze wnętrze z benzyny też daje radę. Tylko że jak coś się rozpierdoli, to powodzenia przy zakupie. Na przykład w białej klęknęła uszczelka drzwi kierowcy. Zgadnijcie, ile kurwa kosztuje oryginalna. 1600 zł. Kawałek jebanej gumy. Tylko dlatego, że jest od Mercedesa. Do tego nie uniknięto pewnych wtop jakościowych, znaczy objawów wspaniałej jakości W123. Mianowicie zarówno mocno zużyty diesel, jak i mniej wypierdziana benzyna mają schowki niezgrywające się z liniami reszty deski. To jest, moi drodzy, właśnie ta jakość beczki. Podobnie jak odrywające się listwy ozdobne czy uchwyty w drzwiach. To jest wzorzec, który starało się doścignąć FSO w swoich luksusowych produktach, zapewniając podobny poziom spasowania schowków i urywania się elementów. Dobra, ale żarty na bok, poza tym nie jest źle. Chyba że kupiłeś bieda wersję, to zamiast ładnego drewienka z wyciętymi dziurami tylko pod to, co masz w aucie, mogłeś mieć śliczny czarny panel ze ślepymi przyciskami. Ale przecież klientów taksówki to gówno obchodziło i tak siedzieli z tyłu, a Mercedes doskonale wiedział, że produkuje auta dla taryfiarzy. A skoro o lepszym wyposażeniu z 280 mowa, to zróbmy sobie małe zwiedzanie w miarę dobrze skonfigurowanej beczki.
Mamy tutaj na przykład elektryczny szyberdach z oryginalną owiewką. Fajny bajer, nie? Szkoda, że jak w każdym Mercedesie się oczywiście zacina. Jak to było? Beczka się nie psuje, prawda? Dalej grzane dupy z regulacją temperatury smażenia jajec na jajecznicę. O dziwo działają. Jest też bogaty system audio, czyli kaseciak Becker Grand Prix, który dodatkowo spięto z faderem, że można sobie pokrętłem regulować głośność przód-tył. Samo radio ma kilka fajnych feature'ów. Poza elektronicznym wyświetlaczem jest też automatyczne zmienianie stacji zamiast ręcznej zabawy suwakiem oraz coś na kształt Beisehochen, czyli tasiemka, którą można sprawić, że dźwięk będzie bardziej basowy lub bardziej suchy i wysoki. No i świeci się napis stereo, żeby biedaki wiedziały, że twoje radio gra na dwa kanały. Nawet jeśli jakość dźwięku i tak jest gówniana. Oprócz tego przednie szyby w prądzie oraz włącznik światełka z tyłu, żeby klient po zakończonym kursie mógł łatwo wyjąć dwukrotnie zawyżoną kwotę za kurs. W końcu to przyjezdny, więc przewiozłeś go trasą dookoła, wciskając kit, że na zwykłej są korki. Ostatni przycisk, na który warto spojrzeć, to ten od awaryjnych. Pozwala stwierdzić bez odpalania silnika i zaglądania pod maskę, czy znajduje się tam diesel. Jeśli trójkąt zniknął, to ewidentnie siedzisz w dieslu, dawnej taryfie. W taksówkarskich Mercedesach ten przycisk miał specjalną dodatkową funkcję. Mianowicie po jego użyciu wolno parkować zupełnie gdziekolwiek, na przykład tuż obok znaku zakazu postoju lub na trawniku, żeby klient nie musiał daleko chodzić. Świetny bajer. Ostatni wart uwagi element Mercedesa to dwustrefowy pokrętłotronik. W sensie nie masz klimy, nic nie jest automatyczne, ale są dwie strefy. Jak kierowca lubi mieć zimno, a pasażer wiecznie marznie, to da się to bez problemu pogodzić. Tylko uwaga, działa to na zewnętrzne nawiewy po lewej i po prawej. Środkowe nakurwiają po prostu powietrzem z zewnątrz i w dupę sobie wsadź swoje kręcenie pokrętłami. Że hamulec postojowy jest w pedale, a przy kierownicy znajdziecie tylko jedną manetkę, to każdy, kto jeździł Mercedesem, powinien wiedzieć. Taki mercedesowski standard. Zerknijmy jeszcze na zegary. W bogatszej wersji mamy coś na kształt ekonomizera, który na szczęście nie został opisany, bo wtedy wiedziałbyś, że jedziesz wolno, a on i tak pali 18 litrów. Za to w biedniejszej beczce mamy zegary bez obrotomierza, bo w dieslu 2.4 czas przyspieszenia do setki mierzy się w godzinach. Wiem, rewelacyjny żart. To może coś o legendarnej wygodzie. Najpierw tył, jak na taksówkę przystało. I faktycznie kanapa jest zajebiście miękka, wygodna i obszerna. Ale jak taryfiarz będzie miał więcej niż 180 centów wzrostu, to za nim musi siedzieć ktoś niższy, bo po prostu trochę brakuje miejsca na stopy. Na kolana też nie ma rewelacji, no ale dobra, to auto wielkości obecnej C-klasy, więc nie ma co nadmiernie narzekać. Kanapa zajebista. Za to z przodu, ja pierdolę, jaki to jest dramat. Ktoś wam mówił, że był kierowcą beczki i była wygodna? To kłamał albo miał dziwne wymiary ciała.
Po pierwsze, to wsiadanie do beczki za kierownicę jest kompletnie zjebane. Wspomniana kiera jest ogromna i nie można jej regulować, więc trzeba nienaturalnie wygiąć prawą nogę, by w ogóle ją upchnąć. Jest tak niezależnie od tego, jak ustawiłem sobie fotel. Jakbym odsunął go dalej, to nie sięgałbym do kierownicy, którą wszechwiedzący niemieccy inżynierowie tak ustawili i żaden Polaczek nie będzie zmieniał idealnej teutońskiej konfiguracji. Jak już się upchniesz, to nadal nogą kopiesz w kierownicę, ale do kierownicy masz już prawie za daleko. Brawo Mercedes. Do tego fotel niby miękki i wygodny w ogóle nie podtrzymuje ci ud. No rewelacja i to nawet po jego maksymalnym obniżeniu i szukaniu pozycji z bardziej wyprostowanymi nogami. To jest kurwa dramat. Gdzie tu niby ta legendarna wygoda? Przejdźmy do mechaniki, a zarazem do najważniejszego mitu dotyczącego beczki, czyli niezawodności. Pewnie widzieliście te januszowe historie, jak to niby producent nie przewidział wymiany czegoś tam, chyba dyferencjałów, bo nigdy się nie psują. To oczywista bzdura. Gdzieś indziej Mirasy rozpowszechniały informację, że średnio beczka trafiała na lawetę dopiero po 800 tysiącach kilometrów. Ale już żaden kurwa jeden z drugim Janusz nie sprawdził, że to dane zebrane po 2 latach od rozpoczęcia produkcji bodaj w jednym kraju. Po 2 latach to generalnie trudno jest doprowadzić do awarii jakiegokolwiek auta przez zużycie. Jeszcze trudniej w ogóle dobić do takiego przebiegu, do tego raczej wszystko jeszcze było serwisowane w ASO, a zatem zużyte elementy wymieniano na bieżąco, unikając lawety. Czyli kolejny gówniany mit udowadniający jedynie, że dwuletnie beczki rzadko trafiały na lawety. Brawo, super osiągnięcie, naprawdę. Może w Polsce, gdzie porównywano je do dużych Fiatów, czyli aut zupełnie innej klasy. Wiadomo, taka beczka musiała wtedy robić większe wrażenie na Polakach niż dzisiejsza E-klasa na właścicielu Daci Logan. Ale do brzegu. Cały mit niezawodności beczka zawdzięcza wolno ssącym dieslom, czyli tym hałaśliwym, dramatycznie słabym i wbrew pozorom niespecjalnie oszczędnym jednostkom. Tak, one robią bardzo duże przebiegi międzyremontowe i potem można wystawiać beczki z nimi w muzeum, promując legendę. Tylko że te 800 tysięcy bez remontu w wolnossącym, niewysilonym dieslu to naprawdę nie jest osiągnięcie. A przy okazji to musi być straszna męczarnia. Przede wszystkim nie ma tu chociażby zapłonu iskrowego, który może się rozregulować i spowodować szybsze uszkodzenie silnika. Zresztą takie same przebiegi kręciły podobne jednostki konkurencji, czyli na przykład stare Indenory Peugeota czy japońskie diesle. Sam widziałem wczesnego Nissana Laurela z zatłuczonym przeszło 800 tysięcy. Po prostu to były banalne konstrukcje, którym wystarczyło, by pompa zadziałała i elementy silnika się obracały i już pracowały. Nic więcej. Nie były wysilone, więc zużycie następowało powoli. Generalnie ta legenda beczki w żałośnie głośnej i powolnej wersji polegała na tym, że nie miało się w niej po prostu co jebać, bo nic nie było. Żadnego turbo, żadnego oczyszczania spalin, nie ograniczania emisji. I dało się je naprawić młotkiem. Mercedes odniósł największy sukces marketingowy i skradł serca taksówkarzy. Stąd jak mówi się o niezajebywalnym dieslu, to o tym z beczki, a nie na przykład francuskim KSUD 9, Indenorze czy jakimś wolnossącym Japończyku.
Nie będę o tych motorach na gnojówkę dużo gadał, bo chuj mnie obchodzą. Wałek rozrządu w głowicy i w przypadku tego 2.4 72 konie mocy. Myślicie, że z tej okazji taki silnik był oszczędny? Taki chuj. Nawet według danych producenta opierdalał średnio około 9 litrów na setkę. Śmiech na sali. Do tego brzmi to po prostu paskudnie. Ale przynajmniej mogłem pojechać zaniżyć prestiż na Wilanowie. Z tej okazji, że mam dzisiaj ponad 30-letniego diesla, musiałem się nim oczywiście wybrać na miasteczko Wilanów. Prestiżowa okolica. Byłoby przykro, gdyby ktoś zaczął nakurwiać tutaj ponad 30-letnim dieslem. I cyk, zaniżamy prestiż. Daj kurwie gnoju. O właśnie, nowy wzór wlep Daj kurwie gnoju dla fanatyków diesli już na sklepie, razem z innymi wzorami. Wbijajcie w link w opisie i kupujcie. Albo nie kupujcie, jak se tam chcecie. Za to benzynowe Mercedesy W123 akurat jak najbardziej się jebały. Określenie niezawodne pasuje do nich jak pięść do nosa. Zwłaszcza, że w modelach z oznaczeniem E montowano wtrysk mechaniczny K-Jetronic, czyli awaryjne, trudne w naprawie i regulacji gówno, którego korzenie zresztą sięgają silników Messerschmittów. W sumie to ma sens. Niemcy po prostu mścili się na całym świecie za przegraną wojnę i wsadzali do produkowanych aut ten wtrysk, by zniszczyć morale dawnych przeciwników. Sprytne. Taki wtrysk miał wiele zalet, na przykład sprawiał, że silnik palił jak smok, ale za to miał gównianą moc. W testowanym egzemplarzu też oczywiście nie działał do końca dobrze, pomimo małego zużycia. A co to za silnik w ogóle? Sześciocylindrowa, rzędowa, topowa jednostka. Najmocniejsza z montowanych w W123, oczywiście poza AMG i innymi takimi przeróbkami. Czyli 2.8 wypluwające całe 185 koni. Na papierze. Z tym wtryskiem szanse na taki wynik na hamowni wynoszą jakieś 1%. O ile w ogóle dojedziesz i po drodze nie rozpierdoli się jakieś podciśnienie. Bo podciśnienia są tu wszędzie, a jak któreś spadnie, to wtrysk się rozregulowuje albo w ogóle przestaje działać. Wspaniały sprzęt. Hitem jest w ogóle skrzynia, z którą spięto i tak niezbyt ciekawy motor M110, przejęty jeszcze z poprzedniego modelu. Jest to tragiczna przekładnia automatyczna, czterobiegowa. Jako całość ten silnik, wtrysk i skrzynia działają następująco. Do baku wlewamy paliwo, z baku ono płynie do wtrysku, który zamienia je w nadzieję na osiągi z dużego sześciogarowego motoru. Następnie ta mieszanka trafia do silnika i za jego pośrednictwem zmienia się w wielkie rozczarowanie. Po czym za pośrednictwem automatycznej skrzyni przenoszona jest na tylne koła jako kompletna żenada i rozpacz właściciela.
A to jest dobry pretekst, by od razu przejść do opowieści o tym, jak taka beczka 280 jeździ. Otóż topowa wersja Mercedesa W123 jeździ jak powolne, klocowate gówno. Jak nie wpierdolisz kickdownu, czyli wymuszonej redukcji biegu, to gaz służy tylko do toczenia się. Serio, w całym zakresie użycia tego pedału od zera do samego przycisku kickdown beczka 280 ledwo jedzie. Co najwyżej głośniej wyje. Skrzynia w ogóle rusza z drugiego biegu, jeśli ostro nie przypierdolisz. A jak już wpierdolisz kickdown, to zazwyczaj się zatnie i skrzynia nie wbije wyższego biegu po odpuszczeniu gazu. Rewelacja, kurwa. Do tego zestopniowanie tej skrzyni to jebany żart. Na czwartym biegu 120 km na godzinę to 3600 obrotów, jak w jakimś polonezie. Silnik tak wyje, że nie da się tym normalnie jeździć po autostradzie, trzeba zamulać. Halo, to auto powstało podobno w kraju autobanów. Ale co z tego? Mercedes miał tak bardzo wyjebane na swoich klientów, że założył na pałę to, co miał pod ręką, bo wiedział, że i tak to kupią i jeszcze im berło wypolerują. Do tego same zmiany biegów trwające wieczność. Obrzydlistwo. Serio. Jadąc beczką 280e czułem się, jakbym zarezerwował pokój w pięciogwiazdkowym hotelu. Po czym dojechał na miejsce i okazało się, że to pokój w lepiance z gówna, która z zewnątrz ma przyklejoną na superglue marmurową fasadę i ma naklejony znaczek Mercedesa. W sumie to jest świetna alegoria beczki. Lepianka z gówna, ale z ładną fasadą i znaczkiem Mercedesa. To ja już wolę amerykańskie leniwe automaty. Nawet one są przyjaźniejsze w stosunku do użytkownika. A, no i niezawodność Mercedesa. Oczywiście, że wypadał zapłon. Chwilę wcześniej do roboty była uszczelka pod głowicą. Tempomat raz działał, a raz nie. A jak już działał, to szarpał i przyspieszał, albo odpuszczał zupełnie z dupy. Skrzynia szarpie przy zmianach biegów i to tak, jakbyś w coś uderzał, pomimo rozebrania, wyczyszczenia, przepłukania i zmiany oleju. W furze, która przejechała tylko 200 tysięcy. A teraz wszyscy razem powtarzamy, Mercedes W123 jest niezawodny. Tak mówią obrazki na demotywatorach i marketingowe bajeczki, więc tak jest. Do tego obrzydliwy luz na kierownicy, porażające wychyły nadwozia i tłumienie nierówności, które wcale nie odbiega od dowolnego innego wozu z miękkim zawiasem. A taksówkarski diesel 2.4? W prowadzeniu taki sam jak 280e. Tyle, że jeszcze bardziej nie jedzie, aczkolwiek da się to minimalnie zniwelować dzięki manualnej skrzyni. Tylko w sumie na co komu manualna skrzynia w aucie rozpędzającym się 5 godzin do setki? Jedyne uzasadnienie jej wyboru to oszczędzanie przy zakupie. Dobrze w ogóle, że to pięciobiegowy manual, bazowe miały tylko 4 przełożenia. Ogólnie proces jazdy beczką w dieslu jest prosty.
Najpierw dostajesz reumatyzmu, potem kupujesz kapelusz, siwiejesz i łysiejesz. Jedyny słownik, jakiego używasz, to spis schorzeń Międzynarodowej Organizacji Zdrowia ICD-10. Zaczynasz nosić skórzane kamizelki i taksometr sam materializuje się na desce. Stajesz się znanym miejskim superbohaterem, legendarną złotówą. Ale wróćmy do tematu. Fura paskudnie wibruje i jest bardzo głośna. Oczywiście wyje most, ten, co to rzekomo go nie trzeba nigdy naprawiać. Biegi wrzuca się, jakby się grzebało widłami w stosie łajna. Poza tym taka beczka jest morderczo nudna. Podsumowując, benzynowa beczka to nieporozumienie. Nie jedzie, pali jak pojebana i do tego się psuje. Diesel ma więcej sensu, ale tylko jeśli jesteś taksówkarzem w Afryce, bo nikt normalny już tego nie używa w Europie. Na klasyka się kompletnie nie nadaje, bo nie wiem, kto normalny chciałby podczas niedzielnej przejażdżki zapewniać sobie wrażenia z jazdy przypominające te z Daci Logan z silnikiem DCI. Tak, legenda beczki jest zbudowana tak naprawdę na jej użyteczności jako taksówka. Była duża, miała wygodną tylną kanapę i wyglądała prestiżowo, bo na masce ma gwiazdę. Do tego diesle można zapuścić, olewać serwis i są tak proste, że nie ma się tam co zjebać. Idealnie, nie ma przestojów, fura cały czas na siebie zarabia. Do tego miękki zawias, dla pasażerów taryfy idealnie. A że prowadzi się jak gówno, nie jedzie, wibruje i hałasuje? Cóż, to tylko narzędzie pracy, jak traktor czy koparka. Nie musi sprawiać przyjemności. I stąd cały ten mit beczki. Ot, doskonała na taryfę, ale wcale nie bardziej niezawodna od innych dobrych, wolnossących diesli. Nie ma tu mowy o niesamowitej jakości, jest co najwyżej dobra. Do tego ten samochód wcale nie jest bardziej wygodny od konkurencyjnych pontonów. Poza tym beczka gnije jak pojebana. To jest co najwyżej średniak, dobrze napompowany przez marketing i rozdmuchane legendy opowiadane przez Złotówy oraz Januszy. Tych, którzy w PRL-u i wczesnych 90. ślinili się do merców, patrząc na nie przez szyby swoich dużych Fiatów, czyli aut o kilka rzędów wielkości tańszych. Teraz pewnie się zastanawiacie, czemu prawie nikt poza mną nie krytykuje tego auta. Wszędzie tylko artykuły i wpisy czy filmy o tym, jaka ona jest wspaniała. Już tłumaczę, dlaczego tak jest. Jeśli pamiętacie odcinek o W124, to tamtejszy ból dupska Januszy w komentarzach i ich nawalanie łapkami w dół to jest nic w porównaniu z tym, co czeka tego, kto śmie narzekać na Mercedesa W123. Czy to redakcje, czy blogerzy, youtuberzy, czy ktokolwiek inny po prostu nie chcą się narażać Mercedesiarzom. Powiedzenie, że beczka jest do dupy, zawsze kończy się najazdem fanatyków modelu, odsądzaniem od czci i wiary i czytaniem obelg na swój temat wszędzie tam, gdzie taki jeden z drugim pajac ma możliwość cokolwiek napisać. Z drugiej strony, jak napiszesz coś pochlebnego o Mercedesie, to masz gwarantowaną dobrą sprzedaż gazety czy dużo kliknięć pod filmikiem od tabunów boomerów, którzy lubią oglądać, jak ktoś się z nimi zgadza.
I ja w pełni rozumiem ludzi, którzy unikają starć z tabunami Mercedesiarzy. Sam może bym nawet tego nie robił, ale mam taką jedną beznadziejną przypadłość. Lubię mówić prawdę prosto w oczy, także tą niewygodną. W tym wypadku jest ona taka, że Mercedes W123 jest obrzydliwie przereklamowany, a w dieslu to co najwyżej średniak i dobra taksówka. Za to z motorami benzynowymi to jest pierdolony, żałosny dramat. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie, wbijajcie w linki w opisie, po wlepy, a także na moje sociale i do zobaczenia za 2 tygodnie, bo wyjeżdżam teraz na urlop trochę odpocząć. Ile można tydzień w tydzień robić filmiki na YouTube'a. Ale jak już wytrzymacie te 2 tygodnie, to będzie coś, na co wielu z was czeka. Nowy odcinek polskiego Fiata.